Stowarzyszenie rozpoczęło swoją działalność z dniem 1 stycznia 2000 roku. Na dzień 31 grudnia ubiegłego roku stan członków wynosił 57. Głównym zadaniem zarządu stowarzyszenia w jego pierwszej fazie było zgromadzenie środków finansowych i rzeczowych, aby pilnie udzielić pomocy dyrekcji SPZOZ w potrzebach szpitala. Członkowie zarządu aktywnie włączyli się w pomoc uruchomienia zakładu opiekuńczo-pielęgnacyjnego, zmiany ogrzewania szpitala na gazowo-olejowe, uruchomienia oddziału intensywnej opieki medycznej oraz opracowania projektów zadań planowanych do realizacji w szpitalu. Według sprawozdania finansowego przychody stowarzyszenia wyniosły ponad 77 tysięcy złotych. Jednym z problemów jednak jest regularne zbieranie składek członkowskich. W roku bieżącym 16 marca w czasie otwarcia bloku operacyjnego i oddziału intensywnej opieki medycznej zarząd wręczył podziękowania i dyplomy dla 27 sponsorów szpitala, którzy przekazali środki finansowe, rzeczowe lub wykonali osobiście określone prace na rzecz szpitala. Ponadto wykonano tablicę sponsorów, która wisi w recepcji i będzie nadal uzupełniana. Stan konta stowarzyszenia na dzień 26 marca wyniósł 25 612 zł jako lokaty terminowe.